Ja jestem Ania.
A ja jestem Mija. Cześć!
Cześć!
Zapraszamy Was na comiesięczne wyzwanie. W październiku będzie ono dotyczyło książek autorów o nazwiskach na S, S i T.
Przypominamy, że celem naszego wyzwania, hashtag,
Czytelniczy alfabet.
jest to, żeby poszerzać horyzonty literackie i poznawać książki autorów, których, z którymi jeszcze nie mieliśmy okazji się zetknąć. W tym miesiącu jak zwykle odbędzie się również maraton. Tym razem będzie to maraton z pierwszego na drugiego października od siedemnastej trzydzieści do siedemnastej trzydzieści, jak zwykle dwudziestoczterogodzinny. Czytajcie z nami, dzielcie się swoimi T B R-ami i tym, co ostatecznie udało Wam się przeczytać oraz wnioskami z tego wysuniętymi. My mamy w planach, znaczy mamy dużo swoich książek autorów o takich nazwiskach wpisujących się w maraton. Wobec czego będziemy wybierać na bieżąco, bo nawet trudno by było teraz powiedzieć, na co będziemy miały ochotę akurat, tutaj głównie na co Mija będzie miała ochotę akurat podczas maratonu czy podczas wyzwania. Wyzwanie, przypomnę, trwa cały miesiąc, cały październik. Natomiast z książek, które już przeczytałyśmy, chciałybyśmy Wam kilku autorów polecić.
Mhm.
I pierwszym takim autorem, oczywiście przypomnę, my polecamy książki z literatury dziecięcej, natomiast Wy czytajcie to, na co tylko będziecie mieli ochotę.
Agnieszka Stelmaszyk.
Tutaj akurat wzięłam Zbawców książek i Gdzie jest Kunegunda, ale ogólnie książki tej autorki myślę, że jeśli nie znacie jeszcze jej twórczości, to sięgajcie na pewno. Tutaj książki, które może nie są, wiecie, jakimś naszym ulubionym wyborem, ale Mija bardzo lubi, a poza tym świetnie nadają się na maraton, bo są szybkie, krótkie, przyjemne.
Mhm. Tak, bo są króciutkie.
To
Koszmarny Karolek.
i tutaj trzy przykładowe e, takie pozycje. E, Koszmarnego Karolka naprawdę się szybko i przyjemnie czyta. Kolejna pozycja, którą e, bardzo lubimy, to e, doktor Seuss i e, Słoń.
Mhm. Słoń, który wysiedział jajko.
Tak, prześmieszna, e, wierszowana e, opowiastka, e, bardzo przyjemna, m, także polecamy.
Króciusieńka.
I z przesłaniem. Kolejna książka, Peter Spier i ludzie.
Ludzie.
I to tutaj właściwie tekstu jest niewiele i bardziej chodzi o ilustrację, ale mamy tu bardzo dobrze pokazaną różnorodność ludzi ze względu na różnego rodzaju kategorie, w które można człowieka wcisnąć, a wcale wciskać nie trzeba.
Mhm.
Kolejna autorka, której szkoda byłoby przegapić.
Mhm. Małgorzata Strzałkowska.
I tutaj akurat tak, Rady nie od parady.
Rady nie od parady.
To są wiersze, bardzo przyjemne i z morałem, także polecamy twórczość pani Strzałkowskiej.
Mhm.
I tutaj duet autorski Wendy Mass i Rebecca Stead i tu oczywiście ze względu na tą drugą.
Bob, przyjaźń to magia, która nie przemija.
Tak, Mia zakochana w tej książce. Ona też jest bardzo, ma taką większą troszkę czcionkę, więc na maraton będzie, um, będzie super, a no, jest to przyjemne do przeczytania.
Idealna.
Kolejna książka, trochę tematyka jeszcze nie e, taka na teraz, natomiast polecamy gorąco, bo e, jest taka ciepła i przyjemna bardzo. I jest to e, książka napisana przez e, Johna Stone.
Gwiazdka na ulicy Sezamkowej.
Tak. E, oraz ostatnia książka, którą tu mamy do polecenia na ten moment, e, to Ulf Stark i Księżniczka i Zaginione Szczęście.
Księżniczka i zaginione szczęście.
Jeśli którejś z tych pozycji nie znacie, nie znacie ich autorów, to sięgnijcie koniecznie mm, lub podsuńcie swoim dzieciom, a dajcie nam znać, jakich jeszcze autorów na S, S i T wy y, sobie cenicie i nam polecacie.
Mhm.
My się już z wami żegnamy. Oczywiście do wyzwania i na maraton zapraszamy.
Mhm.
A tymczasem subskrybujcie, gdzie się da komentujcie.
Lajkujcie i w książkach z nami się zaczytujcie.
Pa!